Dobra, ale owsik robi tutaj.
No.
Ale co? Ale że co? Że owsik to coś śmieszny? Dobra, Marcin. Czekajcie! Jeszcze to nie jest jeszcze sketch, tak? Poczekajcie na żart.
Poczekajcie na sketch.
Uwaga! <clears throat> W komisariacie.
Panie komisarzu, panie komisarzu, dziecko zginęło, dziecko zginęło, dziecko zginęło.
Pan się jąka?
Nie, powtarzam, żeby dotarło.
Jak? No jak pan mógł dziecko zgubić?
No chwila nieuwagi, dziecka nie ma.
To odwrotnie niż u mnie. Chwila nieuwagi, ej, dziecko jest. No dobrze, ale to niech pan jak najspokojniej opowie, co się stało.
Spokojniej.
Spokojnie, niech się pan nie denerwuje, spokojnie.
Dobra. No to była taka sytuacja. Spokojniej?
Szybciej.
No to szybciej, spokojniej, proszę pana.
Proszę pana, niech pan po prostu opisze wydarzenie. Proszę pana! Halo! Ustnie niech pan to opisze. Proszę pana! Ja widzę, że pan jest w szoku.
Tak, ja jestem w szoku. Ja się muszę napić kawy.
Chyba melisy.
Jakobsa.
Proszę pana, niech pan się skupi, po prostu niech pan powie, jak dziecko na imię było.
Henryk.
Jak było ubrane.
Na cebulkę.
I co? Co miało na wierzchu?
Twarz i rączki.
Na górze co miało?
Czapkę.
Chłopczyk czy dziewczynka?
Henryk.
I proszę pana, gdzie to dziecko zginęło?
No.
No?
Na Alei Mickiewicza. Na Alei Mickiewicza, tam gdzie tą bibliotekę nową postawili. Salon tatuażu, monopolowy.
No wiem.
No to żeśmy tam szli sobie spacerem, jakaś kobieta bezczelnie zablokowała mi uwagę biodrem. I jak wróciłem już na ziemię z krainy marzeń, dziecka nie było.
Ale dziecko umiało samo chodzić?
Tak, tak.
Ile lat?
16.
Ile?
No byłem pewny, że 16 mnie pan teraz wybił. Między 10 a 20.
Pytał pan w sklepach, czy dziecko tam nie poszło?
Nie, proszę pana, od razu przybiegłem tutaj. Już coś wiecie?
Tak.
No.
Tak. Dziecko ma nienormalnego ojca.
Nie, nie, to ja jestem ojcem.
Co też pan powie?
No tak, proszę pana. No i przecież jakby nie moje zginęło, to bym nie musiał szukać.
Ja pana zapewniam, że dziecko jednak ma nienormalnego ojca.
Czyli zdzira mnie oszukała.
Marcin, jak my nie wymyślimy jakiegoś pomysłu na promocję, to do końca życia będziemy grali dla pluszaków.
To lepiej szukajmy.
No, lepiej byłoby.
No.